Wybory w U S A, panika w sztabie demokratów, co nas czeka pod rządami Donalda Trumpa?
They said, he will start a war. I'm not gonna start a war. I'm gonna stop wars.
Co połączyło Amerykanów w tych wyborach? Zdaniem komentatorów, najprawdopodobniej właśnie zdrowy rozsądek. Dziś nie ulega już wątpliwości, że tych kilka chwil grozy zmieniło bieg historii i doprowadziło do wyborczego zwycięstwa Donalda Trumpa w wyborach prezydenckich. Jego życie uratował jeden ruch. Na chwilę przed strzałem Trump delikatnie odwrócił głowę. Szykuj zapasy na siedemdziesiąt dwie godziny. Zestawy przetrwania mają być w każdym domu. Unia szykuje się na wojnę?
Cytadela. Twoja strefa bezpieczeństwa.
Cześć, zaczynamy raport z frontu. Dziś trzy tematy. Wybory w U S A, panika w sztabie demokratów. Co nas czeka pod rządami Donalda Trumpa? Dlaczego Trump wygrał wybory? Analiza wydarzenia, które stało się punktem zwrotnym w kampanii wyborczej. Szykuj zapasy na siedemdziesiąt dwie godziny. Zestawy przetrwania mają być w każdym domu. Unia szykuje się na wojnę? Sprawdzam realny scenariusz starcia z Rosją, na który już przygotowują się Niemcy. Zaczynamy od tematu pierwszego. Wyniki wyborów w U S A. Donald Trump zdeklasował Kamalę Harris, a kandydatka demokratów obraziła się i odwołała swoje wystąpienie na wieczorze wyborczym. Zacznijmy od największej przegranej, czyli właśnie od Kamali Harris. Wraz z tym, jak kolejne stacje telewizyjne w U S A ogłaszały zwycięstwo Donalda Trumpa w wyborach, w sztabie Kamali Harris zapanowała panika. Doszło do wydarzenia bez precedensu. Przemówienie kandydatki demokratów zostało odwołane. Gdy podano informację, że Kamala Harris nie wystąpi podczas wieczoru wyborczego, sztab natychmiast opustoszał. To koniec, ocenił jeden z wolontariuszy demokratów. Fatalne nastroje wśród sympatyków demokratów widać było także podczas wydań specjalnych czołowych amerykańskich stacji telewizyjnych. Gdy spływały jeszcze wyniki z kolejnych stanów, komentatorzy zwrócili uwagę, jak przewaga Donalda Trumpa rośnie w Georgii, jednym z tak zwanych swing state. W kuriozalny sposób zakomunikowano to widzom C N N. Donald Trump wygrywa z Kamalą Harris jedenastoma punktami procentowymi. Joe Biden wygrał poprzednie wybory w tym stanie dziewięcioma punktami. Widzimy wahnięcie dwudziestu punktów procentowych na rzecz Trumpa, mówił dziennikarz, prezentując rosnącą przewagę Trumpa nad Harris. Czołowemu prezenterowi C N N, Jake'owi Tapperowi, dosłownie zabrakło słów. Wow, to ogromny przepływ głosów, wydusił tylko.
Tymczasem swoje zwycięstwo fetował Donald Trump.
We made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy?
Teraz rozpoczniemy złotą erę Ameryki. To wielkie zwycięstwo, uczynimy Amerykę znów wielką, mówił Donald Trump podczas Victory Speech w trakcie wieczoru wyborczego. Co połączyło Amerykanów w tych wyborach? Zdaniem komentatorów najprawdopodobniej właśnie zdrowy rozsądek. Zdrowy rozsądek zwykłego człowieka, który patrzy na swoje wartości, na sytuację ekonomiczną. Trudno znaleźć w pamięci inne wybory, które połączyłyby w tak spektakularny sposób wolę wyborców właśnie ze zdrowym rozsądkiem. Tak zwycięstwo Donalda Trumpa komentował w mediach były szef polskiej dyplomacji Zbigniew Rau. Jak zaznaczył, dobre dla świata jest to, że Trump wygrywa wybory wyraźnie głosami elektorskimi i ma zdecydowaną przewagę nad Kamalą Harris. Gdyby było inaczej, okres przekazywania władzy w Stanach byłby niebezpieczny dla nas i świata. Byłby to czas chaosu. Teraz tego najprawdopodobniej nie będzie, ocenił były szef M S Z. Trump jest przez wielu słusznie uważany za polityka niekonwencjonalnego i nieprzewidywalnego i rzeczywiście taki jest w sprawie taktyki, ale już nie w kwestii strategii. Tu realizuje wyraźnie amerykańskie interesy. Nie sądzę, żeby były one od nowa definiowane. Oczywiście będzie położony większy nacisk na Chiny, ale to raczej nic dziwnego, prognozuje były szef polskiej dyplomacji, komentując wyniki wyborów w U S A. Warto podkreślić, że już od czasu prezydentury Billa Clintona Partia Demokratyczna postawiła na Niemcy jako siłę przewodnią w Europie i takiej kontynuacji obecnie nie należy się spodziewać. Czy to oznacza, że NATO będzie teraz silniejsze? Z pewnością będzie bardziej pluralistyczne niż miało to miejsce dotychczas. Dla Polski z kolei zwycięstwo Donalda Trumpa jest bardzo dobre. Dla rządu nie najlepsze. Na to również zwraca uwagę były szef M S Z Zbigniew Rau. To jest zawinione przez polski rząd przez brak profesjonalizmu. Jeśli obecny premier Donald Tusk po roku od występu z dwoma palcami skierowanymi w plecy Trumpa uznał, że trzeba to pokazać, a ministrowi spraw zagranicznych nie przeszkadzało, że jego żona porównuje Trumpa do Hitlera i Stalina, to gdzie jest profesjonalizm, odpowiedzialność za dobro wspólne i za powagę? Zastanawia się polityk, były szef polskiej dyplomacji. No dobrze, a jak wybór Donalda Trumpa na prezydenta może wpłynąć na konflikt toczący się za naszą wschodnią granicą? Tutaj zaskoczeń raczej nie będzie. Aktualnie poza Polską i krajami bałtyckimi wszyscy dążą do pokoju za wszelką cenę. W konsekwencji nad Ukrainą wisi zatem wizja zamrożenia konfliktu bez realizacji jakichkolwiek podnoszonych przez Wołodymira Zełenskiego postulatów.
Teraz przechodzimy do tematu drugiego. Zamach na Trumpa był punktem zwrotnym w kampanii wyborczej. Donald Trump w trakcie swojego przemówienia odniósł się do zamachu na swoje życie. Wielu ekspertów wskazywało na to, że to właśnie próby zabójstwa Donalda Trumpa przyczyniły się ostatecznie do aktywizacji jego wyborców i wzrostu poparcia, które w konsekwencji zagwarantowało mu powrót na urząd prezydenta U S A. Ludzie mówili mi, że Bóg zachował moje życie. Był ku temu powód. Moja pierwsza kadencja była wspaniała. Trzymałem się prostego motta. Złożyłeś obietnicę, to jej dochowaj, mówił Donald Trump. Po podliczeniu głosów w Pensylwanii, to właśnie w tym stanie doszło do zamachu na Trumpa na wiecu w Butler, Donald Trump ostatecznie pokonał Kamalę Harris, a jego poparcie w tym regionie mocno wzrosło. Przypomnijmy sobie zatem nagranie. Dziś nie ulega już wątpliwości, że tych kilka chwil grozy zmieniło bieg historii i doprowadziło do wyborczego zwycięstwa Donalda Trumpa w wyborach prezydenckich. Jego życie uratował jeden ruch. Na chwilę przed strzałem Trump delikatnie odwrócił głowę. Mamy mało czasu. To nagranie może zniknąć dosłownie w każdej chwili. Tak działają internetowe algorytmy. Decydują, co możesz widzieć, jakie treści oglądać. Weź sprawy w swoje ręce. Wystarczy, że zasubskrybujesz nasz kanał, włączysz powiadomienia i dasz łapkę w górę, a to nagranie będą mogły zobaczyć kolejne setki osób. Jeśli napiszesz komentarz, szanse na to, że uwolnimy kogoś z bańki informacyjnej, wzrosną diametralnie. Mamy też plan awaryjny. Od dłuższego czasu wraz z żołnierzami wojsk specjalnych i ekspertami do spraw bezpieczeństwa i geopolityki opracowujemy raporty. Nie lanie wody, które pojawia się na większości konkurencyjnych kanałów, a konkrety i procedury zachowań na wypadek sytuacji kryzysowych i zagrożeń. Jeśli chcesz odblokować swój darmowy dostęp do raportów Cytadeli, dołącz do naszej społeczności. Zapisz się na newsletter i zyskaj pewność, że nic Cię nie ominie, a dodatkowe materiały, nad którymi właśnie pracujemy, dostaniesz wygodnie na maila. Link do newslettera umieszczam w opisie i pierwszym przypiętym pod tym filmem komentarzu. Powinienem być martwy. Zazwyczaj trzeba umrzeć, żeby mieć takie ikoniczne zdjęcie, mówił Donald Trump po zamachu na swoje życie.
You see something that said, take a look at what happened.
Move to spare. Hold, hold. When you're ready, on you. Ready? Move! Up, move. Go.
We ready? We good? Shooters down. Are we good to move?
We're We're clear.
Let's move. Let's move. Come on.
Let me get my shoes. Let me get my shoes.
I got you, sir. I got you, sir.
Let me get my shoes, sir.
Hold that in your head. It's bloody.
So we gotta move to the car. Move to the car. Let me get my shoes.
Watch out.
Kulisy zamachu na Trumpa. Były prezydent U S A Donald Trump został postrzelony podczas wiecu wyborczego w Butler w stanie Pensylwania. Zginęły dwie osoby, w tym zamachowiec, a dwie kolejne zostały poważnie ranne. Chwilę po tym, jak dało się usłyszeć dwa strzały, Trump upadł na ziemię, trzymając się za ucho, po czym został osłonięty przez agentów Secret Service. Trump z zakrwawioną twarzą i uchem wstał na nogi o własnych siłach, machając zaciśniętą dłonią w stronę tłumu, na co tłum odpowiedział skandowaniem U S A. Oni widzieli zamachowca wcześniej. Świadkowie, którzy uczestniczyli w wiecu Donalda Trumpa w Butler w Pensylwanii, w rozmowie z mediami ujawnili, że widzieli mężczyznę z karabinem na dachu i informowali o nim obecnych na miejscu funkcjonariuszy policji. Policja nie wiedziała, co się dzieje, mówił telewizji B B C News Greg Smith, jeden z uczestników wiecu. Wskazaliśmy na niego policjantom, funkcjonariusze byli tam na dole i biegali po ziemi. Hej, człowieku, na dachu jest facet z karabinem, zawołaliśmy. A policja nie wiedziała, co się dzieje. Myślę sobie, dlaczego Trump wciąż przemawia, dlaczego nie ściągnęli go ze sceny? Chwilę później padło pięć strzałów, relacjonował świadek. Kim był zamachowiec? Nadal niewiele wiadomo na temat dwudziestoletniego sprawcy zamachu na Donalda Trumpa. Przez F B I sprawca został zidentyfikowany jako Thomas Matthew Crooks. Crooks zarejestrował się w spisie wyborców Pensylwanii jako wyborca republikanów i tegoroczne wybory prezydenckie były pierwszymi, w których miał prawo wziąć udział. W wieku siedemnastu lat po szturmie zwolenników Trumpa na Kapitol wpłacił datek lewicowej grupie mobilizującej wyborców do udziału w głosowaniu. Po ukończeniu szkoły średniej pracował w kuchni. Nowe fakty.
Źródła policyjne podały, że Crooks strzelał z karabinu półautomatycznego A R piętnaście, częstego narzędzia zbrodni sprawców masakr w Ameryce. Agencja A P przekazała, że ojciec sprawcy kupił broń ponad sześć miesięcy temu. W chwili zamachu Crooks miał na sobie koszulkę z logo Demolition Ranch, popularnego kanału na YouTube poświęconego broni palnej i materiałom wybuchowym. Jak podaje Wall Street Journal, władze znalazły bombę w samochodzie, którym poruszał się Thomas Matthew Crooks. Auto było zaparkowane nieopodal miejsca wiecu Trumpa w Butler. Wiele osób mówiło mi, że to najbardziej ikoniczne zdjęcie, jakie widzieli. Mają rację, a ja nie umarłem. Zazwyczaj trzeba umrzeć, żeby mieć takie ikoniczne zdjęcie. Lekarz w szpitalu powiedział, że nigdy czegoś takiego nie widział. Nazwał to cudem, powiedział Donald Trump w wywiadzie dla New York Post. Po zamachu na Trumpa natychmiast pojawiły się teorie spiskowe. Winą obarczyli Bidena. Niektórzy politycy, nie przedstawiając dowodów, wprost oskarżyli prezydenta Joe Bidena lub jego kampanię o zainscenizowanie strzelaniny. Posty takie jak Joe Biden wysłał rozkazy, czy retoryka kampanii Bidena doprowadziła bezpośrednio do próby zabójstwa prezydenta Trumpa, zdobyły miliony wyświetleń na platformach społecznościowych. Bloomberg wskazuje, że tysiące postów sugerujących, że strzelanina na wiecu została zainscenizowana, osiągnęły miliony wyświetleń, bez oferowania żadnych dowodów. Daily Mail zauważa, że kilka godzin po strzelaninie hasło staged, czyli zainscenizowany, było czwartą wyszukiwaną frazą w Google po Trump, Secret Service i Antifa, zanim potwierdzono jeszcze tożsamość strzelca. Znany z szerzenia teorii spiskowych w U S A Alex Jones transmitował na żywo do setek tysięcy widzów w sieci w następstwie incydentu, obwiniając o wszystko tak zwany Deep State. To jedna z ulubionych teorii radykalnych środowisk w U S A, które wierzą, że krajem tak naprawdę z ukrycia rządzi grupa wpływowych urzędników, przedstawicieli służb i wojska, a oficjalna władza to tylko fasada przez nich kontrolowana. Nie znam osoby na świecie, która z karabinu A R piętnaście z tą balistyką podjęłaby się strzelania w praktycznie bezwietrzną pogodę w ten sposób, żeby trafić na pewno w ucho, a nie zabić. Powiedział Błażej Domański, wielokrotny mistrz Polski w strzelaniu snajperskim, w rozmowie z Polsat News, wyjaśniając, że nie mogła to być ustawka. Ekspert dokonał analizy strzału. Z jego oceny wynika, że przy użyciu najlepszej amunicji do karabinu A R piętnaście przesunięcie mogłoby wynosić około cztery i pół centymetra.
Domański uważa, że snajper musiałby właściwie ocenić siłę wiatru. Najprawdopodobniej podczas zamachu na Trumpa tego nie zrobił. W mediach społecznościowych pojawiły się natomiast wpisy z analizą balistyczną toru lotu pocisku. Niektórzy wskazują, że na zero przecinek trzy sekundy przed pierwszym strzałem Trump wykonał delikatny ruch głową, który uratował mu życie. Gdyby celować w środek głowy, to będąc wybitnym snajperem mógłby go trafić. Natomiast draśnięcie świadczyło o tym, że najprawdopodobniej celował w głowę, ale przesunięcie wynikające z braku umiejętności spowodowało, że Donald Trump żyje, uważa Błażej Domański. Zamachów na polityków było więcej. Ich listę z zaledwie ostatnich kilku lat widzisz właśnie na ekranie.
Teraz temat trzeci. Szykuj zapasy na siedemdziesiąt dwie godziny. Zestawy przetrwania mają być w każdym domu. Unia szykuje się na wojnę? Sprawdzam realny scenariusz starcia z Rosją, na który już przygotowują się Niemcy. Powinniście być gotowi na pierwsze siedemdziesiąt dwie godziny. Taki apel popłynął w ostatnich dniach do Europejczyków. Do gromadzenia zapasów, żywności, wody, artykułów pierwszej potrzeby wzywa mieszkańców Unii Europejskiej doradca Ursuli von der Leyen Sauli Niinistö, były prezydent Finlandii, który apeluje o gotowość na wypadek wojny lub innego poważnego kryzysu. Unia Europejska powinna zalecić przygotowanie się na co najmniej siedemdziesiąt dwie godziny sytuacji awaryjnej, alarmuje Niinistö. Żywność i woda, leki, latarka oraz radio zasilane bateriami powinny znaleźć się w każdym gospodarstwie domowym w Unii Europejskiej. Czytamy w raporcie na temat gotowości cywilnej i wojskowej Europy przygotowanym przez doradcę przewodniczącej Komisji Europejskiej. Były prezydent Finlandii Sauli Niinistö wezwał także państwa członkowskie, by przygotowywały szczegółowe wytyczne dotyczące ewakuacji czy dostępu do służb ratunkowych. Jak stwierdził doradca Ursuli von der Leyen, Unia Europejska nie była przygotowana ani na pandemię COVID dziewiętnaście, ani na agresję Rosji na Ukrainę i że musi przejść od reakcji do proaktywnej gotowości. W raporcie Niinistö wskazał, że w ramach nowej strategii Unia Europejska powinna zalecić gospodarstwom domowym przygotowanie się do samowystarczalności na co najmniej siedemdziesiąt dwie godziny sytuacji awaryjnej. Oznacza to, że przez pierwsze siedemdziesiąt dwie godziny jakiegokolwiek konfliktu najprawdopodobniej będziemy zdani tylko na siebie. Chodzi o gotowość na sytuacje kryzysowe, począwszy od kolejnej pandemii, przez ekstremalne warunki pogodowe, aż po agresję zbrojną. Choć w raporcie nie wymieniono Rosji jako jedynego możliwego zagrożenia, to określa się ją jako zagrożenie poważne.
Nie mamy jasnego planu, co Unia Europejska zrobi w przypadku zbrojnej agresji na państwo członkowskie. Groźba wojny, jaką stwarza Rosja, zmusza nas do zajęcia się tym jako głównym elementem bez bagatelizowania pracy nad przygotowaniem się na inne poważne zagrożenia, czytamy w raporcie. W raporcie padła też propozycja, żeby co najmniej dwadzieścia procent całkowitego budżetu Unii Europejskiej przeznaczać na poprawę bezpieczeństwa i gotowość na wypadek kryzysu. Autor raportu sugeruje też, by pracować nad szerszą wymianą informacji wywiadowczych między krajami Unii Europejskiej. A o skali zagrożenia mówi wprost generalny inspektor Bundeswehry generał Carsten Breuer. Według niego rosyjski atak na terytorium NATO to nie tylko teoretyczna możliwość, ale realne zagrożenie. Niemcy mają jednak plan na wypadek wojny, która może nastąpić zgodnie z ich szacunkami za pięć do ośmiu lat. Będą odgrywać rolę hubu, aby zaopatrywać wschodnią flankę NATO w żołnierzy i zasoby. Zagrożenie ze strony Rosji, zdaniem generała Breuera, oznacza dla Niemiec konieczność bycia przygotowanym pod względem personelu, materiałów, ale także psychicznie. Niemcy jako kraj położony w centrum Europy odegrałyby ważną rolę w sytuacji kryzysowej i dlatego byłyby także szczególnie zagrożone nie tylko z powodu bezpośrednich ataków, ale także z uwagi na różnego rodzaju sabotaże i dywersje. Jeśli wojska NATO zostaną wysłane do obrony wschodniej flanki, nie ma możliwości ominięcia Republiki Federalnej, wyjaśnia generał Breuer. Bez względu na to, gdzie zostaną rozmieszczone wojska naszych natowskich partnerów na wschodniej flance, będą one musiały przemieszczać się przez Niemcy, które pełnią funkcję węzła logistycznego dla wojsk NATO, stwierdził szef Bundeswehry. Wszystko to zostało już określone w niemieckim planie strategicznym O-Plan Deutschland. W porozumieniu z rządem federalnym, krajami związkowymi i władzami lokalnymi ma on na celu stworzenie w kraju warunków dla obrony narodowej i obrony sojuszniczej na terytorium Niemiec. W jaki sposób niemiecka armia szykuje się do wojny z Rosją? W styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do opinii publicznej wyciekły plany Bundeswehry dotyczące reakcji na ewentualny hybrydowy atak Rosji na NATO. Jednym z rozpatrywanych scenariuszy był wybuch wojny latem dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Rosja, według zarysowanego przez Bundeswehrę rozwoju wydarzeń, miałaby zacząć konfrontacyjne działania od cyberataków, głównie w krajach bałtyckich. Elementem wojny hybrydowej miałoby być także podburzanie mniejszości rosyjskiej. Zakrojone na szeroką skalę ćwiczenia na Białorusi miałyby natomiast następnie ułatwić masowe rozmieszczenie rosyjskich wojsk przy granicy z Polską. Prognozowanym przez Bundeswehrę celem rosyjskiej armii mogłoby być zajęcie tak zwanego przesmyku suwalskiego, czyli wąskiego połączenia między Litwą i Polską, odgradzającego obwód królewiecki od terytorium Białorusi.
Co szczególnie niepokojące, w scenariuszu prognozowanym z kolei przez rosyjską armię eskalacja napięć między NATO a Rosją mogłaby doprowadzić do postawienia naprzeciwko siebie ponad pół miliona żołnierzy Federacji Rosyjskiej i Sojuszu Północnoatlantyckiego na wschodniej flance. Bundeswehra w swoich planach nie rozstrzygnęła jednak, czy NATO byłoby w stanie odstraszyć Rosjan poprzez przerzucenie jakichkolwiek dodatkowych sił właśnie do naszego regionu. Na tym kończymy raport z frontu. Bądź bezpieczny. Napisz w komentarzu, co o tym sądzisz.
Cytadela. Twoja strefa bezpieczeństwa.